Dzień dobry. Chciałam zaprezentować nasz zestaw dla ikonopisów, zarówno dla osób początkujących, jak już tych, którzy piszą. Zestaw znajduje się w takim oto pudełeczku i zawiera kolejno zestaw pędzli. Na początek dwa pędzle syntetyczne, okrągłe, o różnych wielkościach. Charakteryzują się bardzo dobrą precyzją i świetną kondycją włosia. Są również dwa pędzle wiewiórcze, również różnej wielkości, też okrągłe, bardzo dobre też do pisania. Ostatnim pędzlem jest pędzel syntetyczny płaski, dedykowany na przykład klejeniu czy werniksowaniu. Pipetka, którą można bardzo precyzyjnie dozować wszelkiego rodzaju płyny od medium po mixtion. I rylec. Rylec w formie długopisu z ostrą końcówką, którą można delikatnie grawerować, czy inaczej mówiąc znamionować grunt, aby wzór, który jest naniesiony na desce, no tak szybko nie zginął pod kolejnymi warstwami farby. Tutaj w kopercie mamy książeczkę Szlak Metalu. To jest bardzo dobry, bardzo dobra imitacja złota. Książeczka zawiera dwadzieścia pięć płatków yy, przyklejonych na bibułkę, bo jest to szlak metal transferowy. Dzięki temu nożyczkami można tu wycinać dowolne kształty, nic się nie zagnie, nic się, nic nie odfrunie. Kolejna rzecz to buteleczka. Buteleczkę docenią wszyscy, którzy robią i przechowują medium jajowe, dlatego że to też jest płyn, który trzeba dozować. Nie można dolać go za dużo, bo farba będzie zbyt rozcieńczona, a dzięki takiej końcówce możemy to do-, zrobić dosłownie po kropelce. Paletka, mała, plastikowa, dobra na sam początek. Fartuch foliowy, który też nie musi być jednorazowy, można go zakładać wielokrotnie, a doskonale chroni nasze ubrania.
Farba akrylowa, tutaj akurat brąz, ale mogą być jakieś takie zgaszone ochrowe czerwienie. Farba ta służy do zabezpieczenia podobrazia, ponieważ tył i bok deski należy pokryć preparatem, który utrudni wchłanianie i oddawanie wilgoci przez deskę. W zestawie jest buteleczka kleju Mixtionu. Jest to klej akrylowy trzydziestominutowy. Werniks szelak na szlak metal, aby zabezpieczyć go jak najdłużej. I też werniks końcowy Capaplex, akrylowy, czyli też wodny, bardzo łatwy w użyciu. Ważnym elementem zestawu jest moździerz porcelanowy z tłuczkiem, ponieważ niektóre z pigmentów należy utrzeć. Handlowo występują w dosyć ziarnistej postaci, na przykład caput mortuum, czy różne ugry, ochry, i to są pigmenty, które ucieramy. Moździerz służy też dobrze do mieszania farb. Można tutaj wymieszać farbę, przelać do palety, umyć i pracować z nim dalej. No i ważnym elementem tutaj w całym zestawie jest, są pigmenty. Jest ich trzynaście. W każdym pojemniku jest około dziesięć gramów. Jest to umbra zielona, zieleń jasna, czerń żelazowa, błękit pruski, ultramaryna, umbra naturalna, caput mortuum, czerwień kadmowa, wermilion, ochra czerwona, ugier złoty, biel tytanowa i złoto mineralne. Bardzo fajny składnik farby, której można użyć do złocenia drobnych elementów w ikonie. Nasz zestaw nie zawiera podobrazia, dlatego że różne są wzory, różne są proporcje tych wzorów i tak można po prostu do zestawu zakupić sobie odpowiedni, odpowiednią deskę. Od takiej najmniejszej, która tu w podstawie ma piętnaście dwadzieścia jeden wysokość, może być bez szpągów, ale też może być inny rozmiar deski, inna proporcja, inne wykończenie. Tu widzicie Państwo kowczek w formie trójliścia.
takiej popularnej koniczynki, czy chociażby deskę, która ma kowczek taki zaokrąglony w formie takiego daszku. Także serdecznie zapraszam do zakupu naszego zestawu, a wszelkie pytania, zagadnienia związane z, z tym zestawem czy z podobraziami zapraszam do kontaktu telefonicznego bądź mailowego. Dziękuję, do widzenia i zapraszam do strony ikonopis kropka p l.